Szanowna Pani Marszałek, były prezydent RP, pan Komorowski, mówił o Polakach jako o narodzie sprawców. Władysław Bartoszewski mówił, że w czasie wojny bał się bardziej Polaków niż Niemców. To robienie z Polaków narodu sprawców był to znak rozpoznawczy polityki historycznej Platformy Obywatelskiej podczas ich pierwszych rządów, a jednocześnie jeden z głównych punktów polityki historycznej państwa niemieckiego na przestrzeni wielu lat, już właściwie od końca wojny, żeby jak najbardziej zmyć z siebie odpowiedzialność za mordy II wojny światowej, za Holokaust, za tak naprawdę zabijanie całych narodów w imię poczucia wyższości. I dzisiaj w to wpisuje się pani Barbara Nowacka, która podczas 80-lecia wyzwolenia obozu w Auschwitz, podczas transmitowanego przemówienia na cały świat powiedziała o polskich nazistach budujących obozy koncentracyjne. Niemcy są przeszczęśliwi. Niemcy za coś takiego zapłaciliby jej z całą pewnością grube miliony. Dziękuję całej społeczności mojej Fundacji Ośrodka Monitorowania Antypolonizmu za wielkie wsparcie przy napisaniu zawiadomienia do prokuratury, bo zostaną skierowane dwa zawiadomienia. Pierwszy z artykułu 133 Kodeksu Karnego, mowa o znieważeniu narodu lub państwa polskiego, i drugi artykuł 55, jest to przepis karny ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, bo skoro polscy naziści budowali obozy koncentracyjne, to nie budowali ich Niemcy, nie budowali Austriacy. Czyli mamy kłamstwo, obrzydliwe kłamstwo historyczne przypisujące Polakom odpowiedzialność za niemieckie zbrodnie. Hańba pani minister Nowacka i do dymisji.
Panie pośle Matecki, ja w odróżnieniu od pana byłam na tej uroczystości i ta wypowiedź pani minister nie była na uroczystości, tylko w Krakowie na spotkaniu, a uroczystość miała miejsce w Auschwitz, proszę posłuchać, w Auschwitz 27 od godziny 16.
I nie krzyknęła pani, że to jest kłamstwo. Oczywiście, że była. Tak, wiem. Tak. No ale były to połączone obchody.
Tam pani minister Nowackiej nie było, więc proszę w swojej wypowiedzi mówić konkrety.
Pani marszałek, pani marszałek, a kto to organizował?
To było na konferencji transmitowane, nie,
Organizował to polski rząd? Ministerstwo Edukacji Narodowej? Tak, organizował.
proszę mnie słuchać, obchody organizowało Muzeum Auschwitz.
Oczywiście. Partnerem głównym było Ministerstwo Edukacji Narodowej.
Proszę się dowiedzieć, bo no naprawdę, ja z czystej...
No ale była pani na tych uroczystościach, to dlaczego pani od razu nie krzyknęła, że to jest kłamstwo?
Tak. Ale tam nie było pani poseł Nowackiej, pani minister Nowackiej.
No przecież przed chwilą pani mówiła, że pani była na tym.
Byłam na obchodach, na której nie było. Pan zakłamuje rzeczywistość. Kłamie pan albo specjalnie, albo pan nie wie, o co chodzi.
Ale pani marszałek, cała Polska słyszała, co powiedziała pani.
Na uroczystości w Auschwitz, panie Matecki, na uroczystości w Auschwitz 27 od godziny 16 do godziny 19 nie było pani minister Nowackiej. Te słowa padły wcześniej w Krakowie.
Uroczystości były w różnych miejscach. Ale były w różnych miejscach. To nie są tylko w samym miejscu Auschwitz.
A pan robi wrażenie, że pani minister tam była na tej Uroczystości. Na tej uroczystości nie było.
No to pani marszałek, to dlaczego TVP usunęło to?
Dziękuję.
Usunęło?
Dziękuję. Nie, to jest okropne znaczenie, panowie.
Ale dlaczego TVP to usunęło? Dlaczego TVP mi odpisało, że nie udzielą mi odpowiedzi?
Ale pytanie, czy pan chce posłuchać prawdy, czy pan będzie kłamał?
Po co to było wykasowywane? No ale pani kłamie.
Pani
Nie.
Pani kłamie.
marszałek, to było w ramach...
Obchody i relacja na cały świat z obchodów Auschwitz były 27, ale nie na sali.
Pani kłamie. Ta konferencja była w ramach obchodów.
Pani marszałek...
Skoro pan nie wiedział, panie Matecki, proszę patrzeć.
Oczywiście nie na sali, ale byli zaproszone osoby spoza Polski.
Proszę patrzeć. Tak właśnie tworzy się kłamstwo i fake. Pan mówi, dlaczego nie zarejestrowałem.
Cała Polska słyszała wypowiedź Barbary Nowackiej.
Niech pan patrzy na mnie. Niech pan patrzy.
Patrzę na panią.
Pan mówi pani minister Nowackiej. Więc proszę, jeżeli pan ma takie głosy, to proszę dokładnie tak powiedzieć.
Ale była na innych uroczystościach, na konferencji. Była na konferencji, szanowna pani marszałek.
Ale pani marszałek, ale to były jedne obchody?
W ramach obchodów, pani marszałek, no to się przybiło.
To były jedne obchody, pani marszałek?
Ale panie pośle, ja proszę, zaraz zakończymy, ja państwu wytłumaczę.
Ale
Ale to były jedne obchody, pani marszałek.
Wie pan?
strona Ministerstwa Edukacji Narodowej udostępniała te informacje i tę konferencję.
Ale obchody pan... Ale panie pośle Śliwka, no z całym szacunkiem spotykamy się tu bardzo często wieczorem. Szanuję waszą inteligencję, jakkolwiek ją wykorzystujecie.
No ale nie można kłamać w tej kwestii,
Ale mówienie w ten sposób, że ja nie zareagowałam, a byłam na obchodach Auschwitz, jest dowodem na to, że niby pani minister tam była, a pani nie była na obchodach w Auschwitz, tylko była na konferencji.
które były częścią obchodów,
Ale to w ramach obchodów.
Ale to nie była uroczystość obchodów.
Ale w ramach obchodów. A o tym mówimy.
ale była w ramach obchodów.
Dziękuję bardzo. Uroczystość obchodów była 27 w Auschwitz.
Ale w ramach obchodów ta konferencja się odbywała przecież, pani marszałek.
W Auschwitz od godziny 17 do godziny 19.
Pani marszałek, ale ja też apeluję o szanowanie.
Bardzo dziękuję.